Chaki przyjechał do nas z Ukrainy, dlatego nie wiadomo za bardzo, jak żył wcześniej, ale poza tym, że dał się poznać jako super psiak, to od samego początku, jeżeli ktoś przychodził koło jego boksu albo zaczynał się nudzić, nic się nie działo w jego życiu, atakował swoją nogę. Jeżeli nie zatrzymało się go, to te ataki potrafiły trwać nawet kilka minut, bardzo długo. Dobrą wiadomością w tej całej sytuacji jest to, że nie przekierowuje agresji na człowieka. Można go całkiem bezpiecznie złapać i nie jest to łatwe, bo dosyć długo się uspokaja, ale można to zrobić bezpiecznie i można też założyć, że prawdopodobnie nie chodził wcześniej na smyczy, chyba że ktoś ćwiczył slalom z psem. To, od czego zaczynaliśmy, to bardzo duża ilość skupienia, bo Chaki jest typem psa, który w boksie jeszcze zwraca uwagę na człowieka, ale po wyjściu przestaje totalnie, zajmuje się swoimi sprawami. Bardzo często psy, które nie robiły za dużo nic z ludźmi wcześniej, tak właśnie mają, więc nagradzaliśmy się za jakiekolwiek spojrzenia, za zwracanie uwagi. Widać tutaj, że jego głowa co chwilę idzie do tyłu. Jeżeli coś się przez chwilę nie dzieje albo coś go frustruje, to jego pierwszym sposobem na rozładowanie się jest atakowanie własnej nogi. Tutaj na początku może się wydawać, że on zwraca uwagę na człowieka całkiem nieźle, ale on cały czas patrzył się na jedzenie. Jeżeli tego jedzenia nie było, e, Chuckiego też nie było, więc bardzo dużo ćwiczyliśmy właśnie takich ćwiczeń, gdzie to jedzenie było gdzieś z boku i jedynym sposobem, żeby się do niego dostać, było spojrzenie na mnie, co zajmowało mu sporo czasu, a jednym z wielu przykładów jego inteligencji było to, że zatrzymywałem go, kiedy gryzł własną nogę, więc jak mnie widział, to chował się do budy i mógł to w spokoju i bezpiecznie robić. Tutaj zaczynamy ćwiczyć zwroty. Widać, że on się otrzepuje na początku i to jest świetny przykład psa, który jest bardzo wrażliwy na presję. Jakiekolwiek podchodzenie w jego kierunku, nachylanie się bardzo go stresuje i tutaj on trzyma się z daleka, bo podejście bliżej człowieka jest dla niego po prostu nieprzyjemne. Dlatego jeżeli mowę ciała porównamy do mówienia głosem, to z typowym psem możemy mówić normalnie, a z Chuckim trzeba rozmawiać szeptem, żeby on się nie zamknął. Cały jego tył i nogi są sztywne i pomysł był taki, że jeżeli sprawimy, żeby były trochę bardziej rozluźnione i żeby używał ich bardziej świadomie, to będzie rzadziej je atakował. I tutaj pierwszy raz uczymy się siadania, to jest jedna z pierwszych sesji. W tej dokładnie chwili zrobił to po raz pierwszy. Jakże pięknie. Dlatego będę go zaraz bardzo sowicie nagradzał i dla zwykłego psa wydawałoby się to banalne. Siad to jest jedna z pierwszych komend, ale Chaki miał bardzo słabą świadomość tyłu. Próbował robić różne rzeczy, widać było, że chciał pracować, natomiast jego głowa za bardzo nie wiedziała, że może coś tym tyłkiem robić, dlatego na początku uginaliśmy się po kawałku, po kawałku, aż w końcu coraz niżej zniżał ten tyłek i on spadał na ziemię. Natomiast zajęło nam to dużo, dużo więcej czasu niż u typowego psa.
Mimo to wciąż, jeżeli podczas spaceru albo treningu coś go zdenerwowało, nic się nie działo w jego życiu, jakiś pies na niego zaczął szczekać albo coś dotknęło jego tyłu, to następował atak, z tym, że pojawiały się one coraz rzadziej i coraz rzadziej. Najlepszym sposobem było po prostu przytrzymanie go, przeczekanie i na początku trzeba go było utrzymać pięć minut, później trzy, później dwie, aż w końcu wystarczyło to zrobić dosłownie na pięć dziesięć sekund. Poza pracą nad większą świadomością tyłu chcieliśmy go też rozluźnić. Dlatego robiliśmy sobie masaże i tutaj jest już kolejny etap, ale na początku Chaki tak się frustrował tym, że siedzimy w boksie i nic się nie dzieje, że po prostu gryzł się cały czas, więc przypominało to dużo bardziej walki w kisielu niż masaż. Ale na tym etapie już widać, że jest z tym całkiem okej, radzi sobie i od czasu do czasu ta głowa sama mu idzie do tyłu, gdzieś muszę ją przytrzymywać i jest w stanie uspokoić się i odpuścić. Ale jak już próbował ugryźć swoją nogę, to powstawało w nim napięcie, które bardzo długo go trzymało, to znaczy próbował to zrobić dziesięć piętnaście razy i dopiero wtedy dawał sobie spokój. Tutaj jest świetny fragment, jeden z wielu, kiedy nakładam na niego zbyt dużą presję, zwłaszcza przy nauce siadania. Macham mu gdzieś rękami nad głową, wchodzę w niego. Widać tutaj świetnie, jak bardzo mu się to nie podoba i że on nie chce za bardzo mieć z tym nic wspólnego. Dodatkowo Chaki jest bardzo średnio zmotywowany na jedzenie, bardziej bierze te smakołyki, żeby mi nie było przykro, więc widać, że totalnie w głowie mu się to nie kalkuluje i przez to, że przegapiłem pierwszy moment, tutaj próbuję nakładać mniejszą presję, stanąć z boku, ale efekt był taki, że on po prostu chciał spędzać ze mną czas, ale w ogóle nie chciał ze mną ćwiczyć. Stwierdził, że możemy chodzić na spacery, kumplować się, rozmawiać o życiu, ale on nie będzie tego robił. Zacząłem szukać czegoś na zgodę, co na powrót zmotywuje go do pracy i udało się znaleźć piłkę. Na początku próbowałem szarpaka, ale podczas zabawy też jesteśmy bardzo blisko siebie, więc było to dla Czakiego zbyt stresujące, a piłka okazała się świetnym motywatorem. Nagle przypomniały mu się wszystkie komendy, a po drugie okazało się, że mega go to rozluźnia i nawet jeżeli czegoś nie ćwiczyliśmy, tylko po prostu poszliśmy sobie porzucać, to nie wpływało to na niego tak jak na większość psów pobudzająco, tylko był dużo bardziej zrelaksowany. Więc staraliśmy się to wdrożyć jako codzienną rutynę i po kuracji piłeczkowej trzeba było wrócić do codzienności, do pracy. I to, co starałem się robić z Czakim, to jak najczęściej wyciągać go ze stanu, w którym jest podkręcony, nabuzowany, sfrustrowany, do stanu, w którym jest spokojny, skupiony, obecny. To, co robiliśmy, to bardzo dużo ćwiczeń schodzenia na luźnej smyczy, gdzie zmienialiśmy tempo, zatrzymywaliśmy się, zmienialiśmy kierunki, tak żeby jego uwaga cały czas wracała do mnie. Przerywaliśmy to różnymi ćwiczeniami, na przykład ze skupienia, z przywołania, z siadania, gdzie chciałem, żeby on był po prostu spokojny i skupiony na mnie przez długi czas.
Oczywiście nie był w stanie tego robić w nieskończoność, więc przerywaliśmy to takimi momentami, kiedy po prostu mógł być psem, mógł sobie robić cokolwiek, ale kiedy widziałem nawet podczas węszenia, że zaczyna być nabuzowany, sfrustrowany, to starałem się znowu wciągać go w obecność, w kontakt i w bycie spokojnym. Tutaj widać, że w miarę jak się masowaliśmy, czy nawet zwyczajnie głaskaliśmy, to nie musiałem już powstrzymywać jego głowy. Dalej miał te odruchy, żeby gryźć własną nogę, ale był już w stanie sam się zatrzymać i każdy taki moment starałem się pochwalić i zaznaczyć. Oprócz tego było oczywiście dużo piłki. Z takim psem jak Chaki nie ma zazwyczaj potrzeby robienia wielu rzeczy, to znaczy nie ma potrzeby uczenia go nie wiadomo jakiej ilości komend. Trzeba raczej robić te same rzeczy w nieskończoność, to znaczy uczyć go chodzenia na luźnej smyczy, zostawania, skupienia. Jeżeli on będzie potrafił podążać za mną przez trzydzieści sekund, super, ale jeżeli będzie w stanie to robić dziesięć minut, czy zostać gdzieś i nie robić nic dziesięć minut, to będzie miało to o wiele większe przełożenie na jego życie. I o ile na zewnątrz nie ma ataków już praktycznie wcale, to nadal jeżeli jest w boksie, jest sam, ktoś chodzi, nie ma go kto powstrzymać, to zdarza mu się to, ale w domu z większą ilością spacerów, uwagi i obecności człowieka dużo łatwiej będzie nad tym zapanować.